Ulica Chłodna w Wałczu to jedna z najgorszych dróg w mieście. Kierowcy narzekają na brak odpowiedniej nawierzchni oraz dziury, a mieszkańcy Wałcza przyznają, że w mieście takich miejsc jest więcej.
Kiepskie są drogi, dziurawe, jest po prostu masakra.
No nie jest najlepiej. Nie jest, mogłoby być lepiej.
Na apel mieszkańców postanowili odpowiedzieć miejscy radni, którzy na inwestycje drogowe w tym roku przeznaczyli prawie 5 milionów złotych. Według nich infrastruktura drogowa jest mocno zaniedbana.
Chyba widać po naszej infrastrukturze, przede wszystkim drogowej, chodnikowej i parkingowej, że taka potrzeba była. Przez lata zaniedbywana. Teraz chcemy to systematycznie poprawiać, dlatego w tym roku jest pula zwiększona do 4 milionów 800 tysięcy. W pierwszej kolejności ma być robiona okrężna, gdzie już jest zrobiona dokumentacja. Następnie myślę, że w końcu dogada się miasto ze spółdzielnią, będzie robiona Kościuszki, osiedle Kościuszki. Będzie dalszy ciąg ulicy Chłodnej i jeszcze kilka takich mniejszych, jak 1 maja chodniki, parkowa chodniki, bo to taka jest potrzeba. Tam byliśmy na inwentaryzacji całego miasta i tak zdecydowaliśmy, że taka kolejność powinna obowiązywać w tym roku.
Władze Wałcza już przygotowują się do rozpoczęcia modernizacji dróg. Trwają właśnie prace nad opracowaniem dokumentacji projektowych oraz przetargów.
Pierwsze modernizacje czy remonty dróg będą się odbywały w kolejności, jak mamy opracowaną dokumentację, więc pierwszy przetarg już się odbył jest w trakcie na ulicę Słoneczną i ona będzie w pierwszej kolejności realizowana. Równolegle przystąpimy do pracy na osiedlu Tysiąclecia, również na ulicy 1 Maja i ulicy Południowej. To te będą w pierwszej kolejności. Jak spłyną tylko dokumentacja projektowa, a już są blisko, powinniśmy przystąpić do kolejnych odcinków. To jest na ulicy Chłodnej, Okrężnej i tak dalej, według tych prac, tych projektów, które mamy w tej chwili już opracowane. Natomiast również przystąpiliśmy do opracowania projektów, które nie są czasowo odległe. To będzie ulica Krucza i Wilcza.
Mieszkańcy Wałcza już wkrótce będą mogli korzystać z wyremontowanych dróg. Jak podkreślają władze miasta, w tym roku uda się przeprowadzić wszystkie prace modernizacyjne zaplanowane w harmonogramie remontów. Maciej Rosiński, Telewizja Asta.